Jest odpowiedź na interpelację posłanki Alicji Łuczak w sprawie ewidencji gruntów i budynków. O tym, że to ważny temat, posłanka mówiła podczas otwarcia swojego biura poselskiego w Lesznie. Jest dobra informacja, czytamy w odpowiedzi, bo Ministerstwo Rozwoju i Technologii planuje wprowadzić zmiany w rozporządzeniu o ewidencji gruntów i budynków do trzydziestego pierwszego grudnia tego roku. Sprawa jest na etapie konsultacji i uzgodnień z Głównym Urzędem Geodezji, które umożliwią wprowadzenie zgłaszanych przez posłankę uwag co do oznaczeń arkusza mapy ewidencyjnej oraz działki. Takie zmiany są niezbędne, napisała w interpelacji posłanka Alicja Łuczak. Sygnalizował to też prezydent Leszna Grzegorz Rusiecki. Rozporządzenie, które ma ulec zmianie, nakłada szereg kosztownych obowiązków, na przykład wysyłania zawiadomień o zmianach. Tylko w Lesznie sądy w najbliższym czasie otrzymają około dwudziestu dwóch tysięcy zmian oznaczeń zapisanych w około trzynastu tysiącach ksiąg. To duże utrudnienie, między innymi w gospodarce nieruchomościami.